Godzina 15 też już wybiła. Otwieram kolejne posiedzenie Komisji Budżetowej. Proponowany porządek obrad macie Państwo radni przed sobą. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi albo wnioski do porządku obrad? Nie widzę, zatem możemy przystąpić do pracy. Pierwszy punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie udzielenia dotacji miejskim instytucjom kultury na realizację zadań uznanych przez dzielnicę za priorytetowe. Druk 1826. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby wziąć udział w dyskusji, zabrać głos w tej sprawie? Proszę Pana radnego.
W tym druku interesuje mnie pozycja druga, czyli kwestia 29 tysięcy złotych na dworek białoprądnicki. Chciałem się dowiedzieć, na co te pieniądze zostaną wykorzystane.
W uzasadnieniu do uchwały jest zapisana kwota 20 tysięcy złotych na współfinansowanie działalności na terenie dzielnicy szóstej, a przede wszystkim organizacja imprez dla mieszkańców dzielnicy, 14 tysięcy złotych i organizacja spotkań świątecznych dla seniorów. To jest kwota 6 tysięcy złotych. Natomiast jeżeli chodzi o kwotę 9 tysięcy złotych, to jest to kwota przeznaczona na współfinansowanie działalności na terenie dzielnicy ósmej, a głównie organizacja zajęć z grupą folklorystyczną działającą w klubie Mydlniki i zakup materiałów biurowych i promocyjnych właśnie dla tego klubu Mydlniki.
Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę, zatem możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla tego druku? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 6 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następna sprawa jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej Muzeum Historycznego Miasta Krakowa na realizację zadania uznanego przez dzielnicę za priorytetowe, druk 1827. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Możemy zatem przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla druku nr 1827? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 8 za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następna sprawa jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie udzielenia dotacji miejskim instytucjom kultury, druk nr 1832. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby wziąć udział w dyskusji? Pan radny, proszę.
Ja?
Proszę.
Ja się chciałem dowiedzieć, bo tu są dwa druki, 1832 i 1835. I dlaczego niektóre instytucje, dlaczego nie ma w jednym druku na przykład jednej instytucji, na przykład, nie wiem, Kapeli Cracoviensis, tylko to jest rozbite na dwa druki.
Pani dyrektor?
To znaczy, ja powiem tak, to jest podzielone dlatego, że podzieliliśmy pieniądze, które były zaplanowane na dofinansowanie projektów, które otrzymały dofinansowanie ze środków zewnętrznych, a oprócz tego udzieliliśmy dotacji również na zadania zlecone. Odbywało się to w różnym czasie i dlatego są dwa projekty uchwał.
Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Możemy zatem przystąpić do opiniowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla druku 1832? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 8 za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie udzielenia dotacji miejskim instytucjom kultury, druk nr 1835. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Możemy zatem przystąpić do opiniowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla druku 1835? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 8 za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej na rzecz powiatu wielickiego na realizację zadania pod nazwą Rozbudowa dróg powiatowych nr 2049K ulica Kasztanowa i 2050K ulica Szyszkowicka w Wieliczce, druk nr 1838. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W związku z powyższym
Znaczy, jeszcze mam pytanie, czy należy się jeszcze spodziewać tam dalszych dopłat?
pan radny, proszę.
Na ile, że tak powiem, to, co tutaj będziemy kontrybuować, może powiedzmy tam zadowolić tych pokrzywdzonych mieszkańców? Czy to już rozwiąże w znaczącym stopniu te problemy, czy należy się spodziewać jeszcze dalszych tam partycypacji z naszej strony?
Pan radny uprzejmie moje pytanie, ale prosimy o odpowiedź.
To znaczy ta uchwała, czy to dofinansowanie rozwiązuje ten problem konkretnie i w tym momencie. Mianowicie, jak Państwo wiecie, problem dotyczy zamknięcia ulicy Sawiczewskiej i skierowania całego ruchu na te dwie ulice. No i niestety te ulice się rozlatują i rzeczywiście trzeba je zmodernizować i stąd taka propozycja i taka decyzja. Natomiast powiem tak, że w miarę Upływu czasu i w momencie rozpoczęcia eksploatacji Zakładu Technicznego Przetwarzania Odpadów wydaje się, że ten problem w ogóle zniknie. Co nie zmienia faktu, że oczywiście my tam sprawujemy jako gmina stały nadzór nad tymi drogami i w miarę możliwości albo je poprawiamy, albo je czyścimy. Znaczy inaczej, czyścimy je i poprawiamy. W związku z tym, odpowiadając wprost na pańskie pytanie, na dzień dzisiejszy ten problem jest załatwiony.
A w przyszłości, panie dyrektorze?
Natomiast no, jeżeli te drogi się znowu rozlecą, no to będziemy musieli poprawiać. Natomiast pozytywną w tym wszystkim jest to, że jest w tej chwili już procedowane możliwość, inaczej tak, dokumentacyjnie jesteśmy przygotowani jako gmina do naprawy osuwiska na ulicy Sawiczewskich. W tej chwili jest jeszcze konieczność sfinansowania tego do końca. No, potrzebne jest jeszcze 1 000 000 złotych do zamknięcia finansowania. Jeżeli się uda te pieniądze w tym roku znaleźć, to najprawdopodobniej w tym roku zostanie ogłoszony przetarg na naprawę ulicy Sawiczewskiej. Jeżeli ulica Sawiczewskich zostanie naprawiona, no to ten problem tak naprawdę z ponadnormatywnym obciążeniem tych ulic zniknie.
Czy ja rozumiem z wypowiedzi pana dyrektora, że w najbardziej pesymistycznej wersji będziemy musieli na to przeznaczyć jeszcze 1 000 000 złotych i problem zniknie, tak?
Nie, to jest zbyt pesymistyczna prognoza. Wydaje mi się, że tak jak powiedziałem, na dzień dzisiejszy ta sprawa jest załatwiona, natomiast co będzie dalej, zobaczymy, na ile w terminie szybkim uda się naprawić Sawiczewski, no bo to jest istotne, prawda? Jeżeli
Ale rozumiem, że jak naprawimy tą ulicę Sawiczewskich, to więcej nie będziemy przeznaczać środków, tak?
nie będziemy dopłacać, tak jest.
I też rozumiem z wypowiedzi pana dyrektora, że w momencie jak zostanie otwarta popularna spalarnia, to również nie będziemy przeznaczać tych środków.
Na pewno nie, bo wtedy oczywiście to obciąży się radykalnie.
Dobrze, czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania do tego druku? Nie widzę, możemy zatem przystąpić do opiniowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla druku 1838? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 9 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej na rzecz województwa małopolskiego na realizację zadania pod nazwą budowa zbiornika retencyjnego Bieżanów na rzece Serafa w mieście Kraków, druk nr 1839. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Pani radna, proszę.
Dwoma rękami za.
Proszę?
Dwoma rękami za, przepraszam.
A, przepraszam. Ponieważ nie widzę chętnych do dyskusji, w związku z powyższym możemy przystąpić do opiniowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla tego druku? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 9 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia pana radnego Ptaszkiewicza i pana radnego Kośmidera. Bardzo proszę, Przeszkadzanie, bo wprowadzę świnkę z minimalną kwotą 10 zł.
To jest słuszna koncepcja. Słuszna koncepcja, ale tak.
Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego lokalu o przeznaczeniu innym niż mieszkanie, strych oznaczonego symbolem S1, położonego w budynku wielomieszkaniowym przy ulicy Świętego Benedykta nr 3 w Krakowie, stanowiącego własność Gminy Miejskiej Kraków wraz ze sprzedażą udziałów w nieruchomości wspólnej. Druk nr 1824. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W związku z powyższym możemy przystąpić do opiniowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla tego punktu? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 9 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie bezprzetargowym na rzecz parafii rzymskokatolickiej Najświętszego Serca Pana Jezusa z siedzibą w Krakowie przy ulicy Wzgórze 33, zabudowanej nieruchomości gruntowej położonej przy ulicy Falistej wraz z jednoznacznym udzieleniem 90% bonifikaty od jej ceny. Druk 1828. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W związku z powyższym możemy przystąpić do opiniowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla tego druku? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 6 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących, czyli z prostej matematyki wynika, że 3 radnych nie brało udziału w głosowaniu i proszę, żeby to zaznaczyć w protokole. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego lokalu mieszkalnego stanowiącego własność Gminy Miejskiej Kraków, położonego w budynku mieszkalnym przy ulicy Traugutta nr 17 wraz z udziałem w nieruchomości wspólnej, druk 1833. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W związku z powyższym możemy przystąpić do opiniowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla tegoż druku? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 7 za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący, czyli też jeden radny nie brał udziału w głosowaniu. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od żądania zwrotu bonifikaty udzielonej od ceny sprzedaży lokalu mieszkalnego nr 14 położonego w budynku 28C przy ulicy Friedleina w Krakowie, druk 1818. Jeżeli posiedzenie jest nagrywane, to proszę o wyłączenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od żądania zwrotu bonifikaty udzielonej od ceny sprzedaży udziału O Jezu.
No jest, to wiadomo jak.
W liczniku 57 5751, w mianowniku nie, 10 milionów, nie, milion
1 006 338.
006 338 części nieruchomości gruntowej związanego z lokalem mieszkalnym nr 63 położonym przy ulicy Spółdzielców 17 w Krakowie, stanowiącego własność wnioskodawcy.
10 milionów.
Druk 1837. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W związku z powyższym możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią dla tego druku? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania 2 za, 0 przeciw, 6 wstrzymujących. Druk uzyskał opinię pozytywną. Następny punkt jest to zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od... Przepraszam, to już było. Zaopiniowanie wniosku w sprawie wyrażenia zgody przez Radę Miasta Krakowa na odstąpienie od żądania zwrotu kwoty bonifikaty udzielonej na zakup udziału w nieruchomości gruntowej związanego z lokalem mieszkalnym stanowiącym własność wnioskodawców zbytego przez Gminę Miejską Kraków z zastosowaniem bonifikaty dotyczy państwa Jerzego i Ireny Zybura. Jest to zaopiniowanie możliwości podjęcia indywidualnych uchwał w sprawie sprzedaży na rzecz najemców. Zaczynamy od pani Sprawę przy okazji jednej z uchwał.
Może ją niech puści tylko.
Rozumiem, że to uzgodniliśmy.
Kupi i sprzeda.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś sprawy bieżące?
Wtedy na żądanie.
Albo przyjmie i sprzeda znowu.
Nie widzę, w związku z powyższym zamykam posiedzenie komisji.
Ja się proszę.
Dziękuję Państwu.